Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Aleksandra Czastkiewicz i jestem studentką drugiego roku kognitywistyki na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie.
Dziś chciałam podjąć temat dostępności cyfrowej, czyli opowiedzieć trochę o wielkich, małych zmianach, opierając się między innymi na własnych badaniach ankietowych przeprowadzonych jako punkt wyjścia do artykułu, wykonanych na grupie pięćdziesięciu dwóch osób. Formularz składał się z piętnastu pytań obejmujących zagadnienia zwyczajów przed, jak i w trakcie pandemii, co do załatwiania spraw administracyjnych, zakupów czy rozrywek. Skupiłam się także na wykorzystywanych w tym celu urządzeniach, a przede wszystkim na problemach, jakie napotykają użytkownicy, korzystając z różnych usług cyfrowych.
Warto zauważyć, że pandemia postawiła nas w obliczu utrudnionego kontaktu z bliskimi, jak i ograniczonego dostępu do rozrywek, przez co coraz częściej sięgamy po cyfrowe ich odpowiedniki. Warto zwrócić uwagę, że również codzienne czynności, takie jak czytanie wiadomości czy zakupy, stały się w nowej rzeczywistości już normą w formie online. Liczba użytkowników wybierających taki sposób bez względu na wiek czy posiadane niepełnosprawności rośnie.
Podobnie sprawa ma się w sferze edukacji i pracy. Chociaż sam wybór takiego sposobu może być w tym przypadku kwestią dyskusyjną.
Narzędzia obsługujące takie obszary powstały, by w pewnym sensie ułatwiać nam życie. W tym kontekście rodzi się jednak pytanie: czy produkty i usługi cyfrowe rzeczywiście rozwiązują nasze problemy, czy też same je generują? A jaki ma to związek z biznesem? Szukając odpowiedzi na te pytania, warto przyjrzeć się naszym zwyczajom w ostatnim czasie. Z badań wynika, że obecna pandemia nasiliła tendencję między innymi do robienia zakupów oraz załatwienia spraw administracyjnych przy użyciu narzędzi internetowych. Oprócz unikania tłumów i omijania utrudnień związanych z lockdownem, istotnym czynnikiem, który ma wpływ na taki wybór, jest też często cena i wygoda. Nikogo już nie dziwi, że smartfon towarzyszy nam niemal dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Ale obecnie coraz częściej zajmuje on miejsce innych urządzeń, takich jak komputer lub laptop. Kiedyś telefon był medium do komunikacji w powiedzmy czystej, na ile to możliwe, postaci. Teraz natomiast jednocześnie pełni rolę banku, sklepu i punktu rozrywki mieszczącego się w kieszeni. Ze względu na cenę jest on też na pewno w wielu przypadkach bardziej finansowo osiągalny niż pozostałe rodzaje sprzętu. Widać jednak, że mimo dynamicznego rozwoju w obszarze technologicznym, sieć nie jest do końca gotowa na ludzi oraz na sprostanie ich wymaganiom.
W takim razie jak sprawić, żeby ta przestrzeń stała się dla nas przyjazna? Tutaj pojawia się pojęcie dostępności. W moim badaniu zadałam uczestnikom pytanie, czy spotkałeś się z terminem dostępność i czy wiesz, czym ona jest? Tak jak widać na wykresie, większość osób nie słyszało o tym pojęciu lub nie potrafi go zdefiniować. Dlatego teraz przytoczę definicję, bazując na tej podanej przez Fundację Widzialni. Terminem dostępności określa się dostosowanie cyfrowych produktów i usług, głównie takich jak strony internetowe czy aplikacje mobilne, w taki sposób, by ich odbiór był możliwy dla jak największej liczby użytkowników, w tym między innymi dla osób z różnymi niepełnosprawnościami.
Innymi słowy, jest to swoista elastyczność w obrębie projektowania, optymalizacja z uwagi na różnorodność występującą wśród użytkowników.
Trzeba zaznaczyć, że nie jest to działanie w interesie jednej konkretnej grupy, lecz przedsięwzięcie korzystne dla ogółu. Tak przygotowane, uniwersalne treści mają na celu również zmierzenie się z potrzebami osób z innych krajów i kultur, dla których zrozumienie niejasnych treści byłoby prawdziwym, a czasem wręcz niemożliwym wyzwaniem.
Dlatego dostępność nie jest modą, a raczej koniecznością. Koniecznością, by spróbować zrozumieć ludzi i sposób, w jaki funkcjonują. Wciąż jednak, przynajmniej jeśli chodzi o środowisko nie zajmujące się tym tematem akademicko czy w obrębie swojej pracy,
Niewiele mówi się o dostępności cyfrowej jako takiej. Mimo tego, że wiele osób doświadczyło problemów obejmujących utrudniony przez jaskrawe kolory odbiór strony internetowej, brak przejrzystości treści, problemy z nawigacją, trudną do odczytania czcionką, czy niedopasowaniem strony do innej wielkości ekranu, czyli brakiem responsywności. Są one dowodem na to, że wspomniany obszar powinniśmy rozwijać, by w przyszłości móc chociaż trochę opanować częstość występowania tego rodzaju trudności. No dobrze, a co jest istotą problemu? Bazując na danych udostępnionych przez W H O, około piętnaście procent osób na całym świecie dotyka jakiś rodzaj niepełnosprawności. Gdy o tym myślimy, pewnie najczęściej w myślach pojawia się obraz na przykład starszej pani, być może podpierającej się laską lub przemieszczającej na wózku. Jednak mianem niepełnosprawności opisujemy nie tylko dysfunkcje związane z ruchem, wzrokiem czy słuchem, ale także z umiejętnościami poznawczymi, w tym między innymi problemy z uczeniem się, czytaniem czy mówieniem. Realne wyzwanie społeczne stanowi też na przykład A D H D czy epilepsja.
Możemy wyróżnić dysfunkcję trwałą, wynikającą przykładowo z wady genetycznej czy spowodowaną wypadkiem samochodowym. W kontekście wzroku to na przykład daltonizm czy całkowita ślepota, jak również tymczasowe upośledzenie jakiejś funkcji związane z okolicznościami, w jakich się znajdujemy. Biorąc pod uwagę tę samą modalność, po badaniu u okulisty możemy mieć uniemożliwione bezproblemowe widzenie na skutek podanych kropli rozszerzających źrenicę. Podobnie, gdy człowiek przechodzący przez ulicę jest wpatrzony w telefon, co sprawia, że w tym momencie wzrok jest wyłączony dla zadania, w obrębie którego powinien działać, czyli skupieniu się na drodze i niebezpieczeństwach. Dodatkowo, nawet jeśli obecnie nie borykamy się z tego typu utrudnieniami, to w związku z takimi czynnikami jak siedzący tryb życia, niezliczona ilość godzin spędzona przed ekranem, czy samym procesem starzenia się, będziemy na nie coraz silniej narażeni. Bez względu na dysfunkcje, których często nie da się samoistnie ominąć, człowiek ma chęć poczucia przynależności do grupy. Stąd też w kontekście internetu powstaje w pewnym sensie potrzeba odpowiedniego dopasowania treści, co niestety jest zaniedbywane. Co jednak zrobić, by tej potrzebie sprostać? Percepcja, funkcjonalność, zrozumiałość i rzetelność. Tymi czterema zasadami możemy najkrócej opisać cele, do których dąży się przy projektowaniu w duchu dostępności. Aby je osiągnąć, warto zapoznać się z W C A G, czyli zbiorem wytycznych w tym kontekście, wydanym przez konsorcjum W W W, które dotyczą rozwiązań cyfrowych, internetowych. Zasada pierwsza. Percepcja. Obejmuje przedstawienie użytkownikowi elementów interfejsu w dostępny dla niego sposób. Chodzi na przykład o dodanie alternatywnego tekstu, który zostanie bez problemu rozszyfrowany przez czytnik ekranu używany przez osobę niewidomą, w wyniku czego będzie mogła skorzystać z podanych informacji, tak jak osoba bez tej dysfunkcji. Podobnie będzie w zatłoczonej kawiarni, gdzie tymczasowa dysfunkcja słuchu nie przeszkodzi nam w odbiorze filmu dzięki opcjonalnym napisom. Zasada druga. Funkcjonalność. Mówi, że elementy interfejsu i nawigacja powinny pozwalać na interakcję. W myśl tej zasady, przykładowo użytkownik przy użyciu samej klawiatury może eksplorować całą stronę internetową. Dla lepszej nawigacji istotne jest też dodanie przez tworzącego stronę hierarchicznych nagłówków oraz etykiet.
Ważne jest także zwrócenie uwagi, by elementy na stronie nie migały więcej niż trzy razy na sekundę. Poprzez takie działanie projektant może w znacznym stopniu zminimalizować wystąpienie ataku u osoby, która cierpi na padaczkę.
Jeśli chodzi o bliższy nam wszystkim przykład, pewnie chociaż część z Państwa spotkała się z sytuacją, gdzie przy użytkowaniu strony internetowej, próbując znaleźć informację, nazwijmy to obszar klikalny, był zbyt mały, by w niego kliknąć precyzyjnie za pierwszym razem. A więc w takim przypadku zasada funkcjonalności nie była do końca spełniona.
No dobrze, to teraz zasada numer trzy. Zrozumiałość. Zakłada zrozumiałość treści i obsługi.
A więc mówimy o warstwie tekstowej.
Obejmuje między innymi zadeklarowanie języka treści, przez co czytnik będzie mógł dobrać na przykład wymowę tekstu dla osoby niewidomej.
A także na przykład jeśli na stronie występuje formularz, czy jego pola są w jasny sposób opisane.
Zasada czwarta. Rzetelność. Mówi, że zawartość musi być rzetelna w stopniu, jaki pozwala na poprawną interpretację bez względu na to, czy treść odbierana jest bezpośrednio przez użytkownika, czy wspomaga go technologia asystująca. Obok wytycznych dla dostępności internetowej istnieją także wytyczne dla dostępności narzędzi autorskich A T A G, czyli standardy techniczne dla programistów, którzy tworzą własne oprogramowanie, oraz U A A G, który dotyczy wymagań przeglądarek internetowych. W tych dwóch przypadkach jednak nie ma aż tak dużego problemu z brakiem dostępności. Takich narzędzi jest bowiem stosunkowo mało. Ponadto w Polsce obowiązuje ustawa z czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o dostępności cyfrowej stron internetowych i aplikacji mobilnych.
Dotyczy ona głównie podmiotów publicznych, w tym na przykład uczelni wyższych. Jeśli kogoś ten temat interesuje, to serdecznie zapraszam do zapoznania się z raportem, który został opublikowany na początku tego miesiąca, dotyczącym dostępności cyfrowej uczelni wyższych w Polsce.
Pochylmy się teraz nad walką z brakiem świadomości problemu. Wiele firm wciąż nie dostrzega potencjału projektantów doświadczeń użytkownika, czyli pracowników z obszaru User Experience, pod kątem dostępności i zawęża tym samym znacznie grono swoich potencjalnych odbiorców, nie wspominając o osobach z niepełnosprawnościami zarówno trwałymi, jak i tymczasowymi. Może się wydawać, że połączenie projektowania uniwersalnego z e-biznesem tak naprawdę jest znikome, jednak nic bardziej mylnego. Dużo osób twierdzi, że problemy napotykane na przykład na drodze składania zamówień online mogą skutecznie powstrzymać użytkownika od sfinalizowania transakcji.
Wiele badań potwierdza także, że poprzez brak inkluzywności firmy mogą tracić spore sumy pieniędzy. Dobrą ilustracją jest sprawa, którą wytoczył sieci Pizza Domino mężczyzna z powodu tego, że jako osoba niewidoma nie mógł złożyć zamówienia przez stronę internetową. Sprawę wygrał, natomiast sieć pizzerii nie tylko musiała zbudować serwis, który byłby dostępny, ale przede wszystkim utraciła budowany przez lata wizerunek oraz poniosła straty finansowe. Mówiąc niejako o zdigitalizowanym świecie, chciałam zasygnalizować problem wykluczenia cyfrowego w Polsce. Nawet mimo poprawy jakości produktów i usług, część osób nadal ma do nich utrudniony dostęp. Tak zwane wykluczenie cyfrowe polega na całkowitym lub częściowym braku możliwości użytkowania nowoczesnych sposobów komunikacji. Wbrew pozorom wciąż jest wiele gospodarstw domowych, w których internet, odpowiednie oprogramowanie czy też sprzęt pozostaje w sferze marzeń. Polska jest niestety w czołówce państw Unii Europejskiej, jeśli chodzi o wskaźnik wykluczenia cyfrowego. Aż cztery i pół miliona mieszkańców nigdy nie korzystało z internetu. Dodatkowo na wykluczenie cyfrowe mają wpływ czynniki psychologiczne, jak i wiek. Młodym osobom rozwijającym się w większości równolegle do technologii, ale również przy jej pomocy, znacznie łatwiej przychodzi korzystanie z dostępnego sprzętu. Pewne opory związane z brakiem umiejętności mogą mieć osoby starsze. Chociaż część seniorów zdecydowała się nabyć nowe kompetencje, aby w obliczu pandemii na przykład uporządkować sprawy urzędowe internetowo, to jednak zdecydowana większość pozostała cyfrowo niewidzialna. Gwoli podsumowania. Chociaż produkty i usługi cyfrowe na pewno wielu z nas ułatwiają życie, ich złe zaprojektowanie, jak i sam brak dostępu do internetu czy urządzeń elektronicznych może dotyczyć sporej liczby osób. Warto pamiętać, że mimo większych nakładów czasowych czy finansowych, jeśli tworzymy treści w bardziej przystępny sposób, to tym samym rośnie grono ich potencjalnych odbiorców. Oprócz tego, że zyskuje dzięki temu twórca, czy nawet cała firma, to przede wszystkim jednostce korzystającej daje to poczucie bycia częścią internetowych społeczności i korzystania z interesujących ją treści. Ważne jest to szczególnie w czasie pandemii, kiedy zdigitalizowany świat jest często jedyną możliwą opcją załatwienia spraw czy interakcji z innymi ludźmi.
Mam nadzieję, że po moim krótkim wystąpieniu zrozumieli Państwo, co kryje się za jego enigmatycznym tytułem. Wielkie, małe zmiany. Chociaż wymaga to trochę pracy od osoby projektującej dany produkt, to w gruncie rzeczy nie jest dużym wysiłkiem, a może przynieść kolosalne korzyści i dołożyć cegiełkę, by innym było po prostu lepiej w naszej wspólnej, internetowej przestrzeni.
Potrzeba jeszcze wiele pracy, by sprawić, żeby cyfrowa rzeczywistość była równie dostępna dla każdego, ale każdy z nas może być częścią tej pozytywnej zmiany. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam zarówno do dyskusji, jak i kontaktu po konferencji.